Siema, z tej strony Bloodyzeyezz, a to jest kolejny odcinek z, z FNAFa Sister Location Custom Night. Dobra, e, jedziemy z kolejnymi nocami. Em, tak, e, dzisiaj sobie zrobimy kolejne dwie noce. I to będą Funtime Frenzy i Dolls Attack. O nie. No i co? Dwa, dwadzieścia! Dwadzieścia! O, szlaken. No dobra. Eee. No, dobra, to... Kogo mamy nowego? Lolbita. Eee, no to będzie w tych monitorkach i trzeba LOL napisać na klawiaturze. Dobra, lecimy, kurde, nie ma co się. Nagrywa się to płynnie? Tak, nagrywa się to płynnie. Gdzie on kurde jest? Dobra, lewo. Lewo. Pyk. Nie ma kurde. Jedziemy. Trzeba już bardziej uważać, bo Foxy jest na dwadzieścia. Trzeba słuchać. Z prawej. Eee, dobra. Dobra, z lewej jest. U nie, debilu. O, ach. Surprise. Czyli z lewej. Lecimy z nimi. Z lewej na pewno jest? Dobra. Birthday boy. Z prawej strony jest, dobra. Mhm. Lewo. Z prawej jest. O, lo. Okej. Z lewej strony jest. Dobrze, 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 jedziemy. Ech.
Mhm. W sumie dużo, dużo tego energii mamy. Druga godzina. Nice. Zaatakujesz w końcu? Lewo, tak? Tak jest. Foxy, kurde. Ach. Lubię ten dźwięk zmieniania kamer z Sister Location. Na komputer oczywiście, bo na telefony to oczywiście musieli zmienić. Więc... Z lewej? Z lewej? Dobra. Muszę słuchać tego, bo... Ty kurde! Nie. Debil. Więc muszę często sprawdzać. Z lewej, z prawej, z prawej, z prawej, z... Dobra. Z prawej. Już chcę, żeby Foxy pobiegł, żeby już mieć spokój. Yy. Kurde. trzydzieści dziewięć procent i trzecia godzina to słabo mega. Z lewej strony. Z prawej jest, dobra, czwarta godzina. trzydzieści sześć procent. Trzeba oszczędzać. Lewo. O. Z prawej jest, dobra. Jendo, kurde. Debilu. Lol. Y. Piąta, proszę. Piąta. Z lewej jest. Prawo.
Straszne. Z lewej jest Jendo. Pia. Dobra, piąta godzina. Spra- nie, dobra, nie wiem. Z lewej jest. I kurde, najgorzej będzie z Golden Freddy. Mod. Z prawej jest. Prawa, prawa. Dobra, prawa fizyki. Kurde, to jest stresujące. Z lewej jest. No i z prawej. Kurde, osiem procent, piąta godzina. Prawa, prawa, nie wiem, dobra. Jest, kurde. Wow. Dobra. Teraz. Jest cutscenka, kurde. Yeah, tak jest. <laughs> Haha, jestem najlepszy. Okej, fun time. Ile już nocy zrobiłem? Raz, dwa, trzy. Trzy noce już zrobiłem. O kurde. Eee, dobra, teraz będzie Dolls Attack. Muszę sobie zobaczyć tę nocę. Cupcake Challenge. Cupcake Challenge wydaje się taki trudny w sumie. Te, to są te, co Oxygen. Tak, Oxygen. Hmm. Cupcake Challenge w sumie mógłbym przejść.
Ale nie w tym odcinku. Golden Freddy, kurde, to wszystko to będzie masakra. Szkoda, że nie można sobie w Sister Location ustawiać swoje postacie. Dobra, ale teraz nie ma... Nie ma. Teraz to trzeba kolejną noc przejść. Ile ja to nagrałem? dziewięć minut? Tak mało? Dobra. Mm. Bonnet, Miniryny dwa, Miniryny jeden, Elektrobab. Eee, Elektrobab się pojawia z wschodniej, zachodniej, wschodniego i zachodniego klozetu i będzie zżerało energię. Trzeba... I tam, gdzie on jest, to trzeba użyć Control Shock. Eee, bez sensu, ale głupie. Dobra. Na dwadzieścia? Co za debil to wymyślił. Dobra, i sobie muszę ustawić kamerę. O, i Bidybab. I Bidybab teraz będzie tak mówić. O, fuck. Oh fuck. Holy shit. Holy sh... Kurde. O, o kurde. Ej no, ale przecież uderzyło to gówno. Szedł, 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 szedł. Bynk, bęk. I co, wyskoczyło mi to? No to za... Oż to... Jeszcze raz, kurde, to jest nie fair. To jest nie fair. Chyba jeszcze raz. No może nie.
O, teraz dopiero. No. To za gówno. Małe, niedorozwinięte. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Spadaj. Nie, Bonet. Okej. O, nie ma, kurde.
Nie jest takie proste. Trzeba szybko. cztery procent, cztery czwarta godzina. O. Do godzina. Dobra. czternaście procent powinno wystarczyć. Okej. siedem procent. Nie. Mój Boże, kurde, tak. O, szlaken. O kurde. On się zielony robi. O mój Boże. Masakra. Gówno małe.
Dobra. Jezu, to masakra była. Nie, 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 nie. To już koniec. Koniec na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa!